Witam. Idziemy dzisiaj ku słońcu, przynajmniej w tym fragmencie naszego marszu. A chciałbym, tak mi przed chwilą przyszło, że chciałbym coś powiedzieć o słowach, bo jesteśmy z nimi bardzo związani, wierzymy w ich wielkość, w ich potęgę, moc. Zresztą i w Biblii jest napisane, że na początku było słowo. Natomiast i zresztą kilkanaście lat temu, gdy jeszcze interesowały mnie rzeczy, które mówią inni ludzie, wydawałoby się, że autorytety wtedy takimi może i chwilowo były, ale dzisiaj już nie są, bo to, co wtedy powiedzieli, okazało się puste, nic nieznaczące, a wręcz często było odwrotnością. O odwrotności tego postrzegania świata powiem następnym razem, być może też dzisiaj w czasie tego marszu, ale teraz powiem o słowach. Kiedyś Anthony Robbins mówił o potędze słów, o tym, że są naładowane mocą, że potrafią zabijać, ranić, że potrafią wiele w naszym życiu zdziałać. W relacjach z ludźmi tak jest. Faktycznie mają moc, ale to jest tylko jeden powód tego. Gdy ktoś się zawiesi na nich, gdy ktoś uwierzy w ich potęgę, to i taką mają. Natomiast gdy widzi się, że tak naprawdę one są puste, nic nie znaczą, że nie niosą żadnej treści, a że nawet są przeszkodą w porozumieniu między ludźmi, na pewno w żadnym przypadku nie niosą żadnego ładunku miłości, nie niosą wartości. Są po prostu puste, są pustymi kopertami, że prawdziwa wartość jest między słowami. Pierwsza rzecz to słowa są, ich źródłem jest umysł.
Czyli nie można przy pomocy słowa wyrazić uczucia, ponieważ uczucie mieszka w zupełnie innym miejscu. Jego źródłem jest umownie, nazywamy to sercem, ale nie mam tu na myśli serca jako pompy tłoczącej krew. Jest to taki raczej duchowy ośrodek, ośrodek uczuć, coś poza umysłem, coś poza materią, coś poza krwią i mięśniem pompującym krew. Umownie nazywamy to sercem i trzymajmy się tego umownego określenia. Zresztą sami widzimy, że to słowo serce jedni odbierają jako źródło uczuć, a drudzy w tym widzą część naszego ciała. A to już jest dowód na to, że słowa niosą różne treści, a często nie niosą żadnej treści. I pierwszą rzeczą, o której chciałbym powiedzieć, jest to, że gdybyś chciał sobie udowodnić, czy chciała sobie udowodnić, jak trudno jest przy pomocy słowa cokolwiek przekazać, to spróbuj, jeśli masz gdzieś w otoczeniu kogoś, kto jest niewidomy od urodzenia, wytłumaczyć tej osobie, co to jest kolor czerwony. Wytłumaczyć cokolwiek. Cokolwiek, czego nie można dotknąć, a koloru dotknąć nie można. Wytłumaczyć, co to jest światło, co to jest ciemność, ale daję Ci prostsze zadanie. Wytłumacz komuś, co to jest kolor czerwony. Na swoich wykładach dotyczących zdrowia, gdy o tym mówię, że wieszamy się na słowie, że wierzymy w te słowa, mnóstwo wygłaszamy, próbujemy się porozumieć z innym człowiekiem i przeżywamy duże rozczarowania, ponieważ okazuje się, że bardzo trudno jest się porozumieć z innym człowiekiem przy pomocy słowa. Chcemy przekazać jakąś wartość, a okazuje się, że nie jesteśmy w stanie tej wartości przekazać. U ludzi liczy się wiara, liczy się zaufanie, liczy się zaufanie do autorytetów. No zwróćmy uwagę na to, co się działo w czasie pandemii. Jedni naukowcy mówili to, drudzy coś zupełnie przeciwstawnego, a my ufaliśmy temu, co robi większość.
Czyli znowu to raczej nie słowo niosło wartość, tylko obserwacja, tylko przyglądanie się innym ludziom, a przyglądanie się opiniom różnych ludzi. I często było tak, że braliśmy pod uwagę to, jaka jest opinia większości lub jaka jest opinia tego, kto ma większą władzę, kto mówi do szerszego grona. Na przykład liczyła się opinia z telewizji jakiegoś ministra, premiera czy kogoś z WHO. Natomiast nie liczyło się to, co sami widzimy, nasze doświadczenie. Więc po takiej próbie wytłumaczenia niewidomemu, co to jest kolor czerwony, możemy już częściowo lub całkowicie zrozumieć to, że przy pomocy słów niewiele się da zrobić, bo tak naprawdę wszyscy jesteśmy w pewnym sensie niewidomi. Nie w sensie jakby tego, w jaki sposób patrzymy, postrzegamy przy pomocy oczu, tylko chodzi o pewien rodzaj snu, który się odbywa dzięki temu, iż całą tą rzeczywistość, która się wokół nas dzieje, zakrywa nasz własny umysł, jego przeszłość, pamięć tego, co było, pamięć dotycząca wielu różnych spraw, pewnych rzeczy, które się kiedyś zdarzyły, tego, jak nas wychowano, co nam wpojono, pamięć przekonań, pewnych nauk, które z różnych źródeł do nas dotarły, czy to od religijnych autorytetów, czy z książek, czy od rodziców. I takie rzeczy przechowujemy w naszym umyśle i to jest pewien filtr, który powoduje, że na pewne rzeczy patrzymy różnie. No, zauważmy, że jeden człowiek jest szczęśliwy z tego powodu, że bez żadnego powodu, a drugi jest nieszczęśliwy dlatego, że pada deszcz, że gdzieś rozbił się jakiś samolot, albo że ktoś zginął w wypadku. Są ludzie, którzy obawiają się chorób i Stronią od ludzi, stronią od życia, stronią od intensywności tego życia, bo się po prostu boją. Boją się, że im życie zaszkodzi, że bycie wśród ludzi przyniesie im chorobę, że wśród ludzi może zdarzyć się coś złego, że w momencie, kiedy przechodzimy na drugą stronę jezdni, to jakiś kierowca może nas potrącić. Po prostu się boimy. Ten ból, ten strach jest wynikiem jakby wiary w słowa, ale drugi człowiek się tym z kolei, tym samym słowem się nie przejmuje. I widać, w tym doskonale widać, że słowo niesie różne kolory, różne odcienie, różne wartości. Ale moja obserwacja jest taka, że nie niesie żadnych. Że tak naprawdę porozumiewamy się z innym człowiekiem, z całym światem przy pomocy jakiejś innej energii, przy pomocy jakichś innych częstotliwości, jakichś innych wibracji niż wibracje akustyczne. I myślę, że tak jest, bo łatwo się nam porozumieć, często łatwiej się nam porozumieć z psem, z kotem, z jakimś zwierzęciem niż z innym człowiekiem, który postrzega nas jako złego, podczas gdy my siebie widzimy zupełnie inaczej. Lub inaczej, my siebie postrzegamy jako złego, jako nieudacznika, jako kogoś cierpiącego, podczas gdy inni nas odbierają inaczej. Zaglądają gdzieś głębiej i widzą inny zupełnie obraz. I znowu ten obraz może pochodzić z tego, że jak byliśmy mali, to mama powiedziała, że jesteś brzydki lub że jesteś piękny, lub ktoś inny powiedział do ciebie: ty wstrętna żabo, albo ty brzydalu, czy ty tłumoku, ty nieuku. I w nas tkwi to słowo i ta pamięć tego słowa kieruje całym naszym życiem i kieruje również naszym zdrowiem, bo mając w sobie taki obraz, no trudno jest widzieć coś innego. I cały dzisiaj świat jest oparty na reklamie, na słowach, na obietnicach. Robią to politycy, księża. Księża obiecują nam niebo, albo odwrotnie, straszą piekłem. I to też są tylko słowa. Słowa czasami, które rzucają na wiatr, a sami robią zupełnie inaczej. Widać to bardzo często.
Widać to było w czasie tej sprzed 2 lat, gdy minister straszył ludzi wirusem, kazał nosić maski, a za chwilę widzieliśmy go już bez maski w tłumie ludzi. Więc no cóż znaczyło jego słowo? Wszędzie wokół panuje chaos, bałagan, głównie z tego powodu, że właśnie w różny sposób odbieramy słowa. Porozumiewamy się z naturą, jakby rozumiemy panujące tu prawa, porozumiewamy się ze zwierzęciem, rozumiemy ptaka śpiewającego wiosną, a nie potrafimy zrozumieć najbliższej nam osoby. Zresztą często jest to tak, że się też zmienia. Chłopak widzi piękną dziewczynę, mówi, że się w niej zakochał, a 10 lat później, gdy już jest jej mężem, to okazuje się, że nie może znieść jej widoku. Co się zmieniło? <laughs> No co się zmieniło? No zmieniła się też wartość słów. Kiedyś słowo kocham niosło jakąś wartość, a dzisiaj to samo słowo znaczy już coś zupełnie innego. A cóż się w tej osobie zmieniło? Poza tym, że ciało się postarzało i już nie jest takie piękne, jak było, a może nadal jest piękne, ale co innego wzięło górę. Dlatego zaufanie do słów jest błędną drogą. Takie jest moje postrzeganie tego, że w naszym życiu są bardziej istotne rzeczy niż słowa. Że zresztą, gdybym ci teraz powiedział, spójrz na, tak jak tutaj na ekranie, na ten ekran i co tu widzisz? No widzisz martwe liście leżące na drodze, widzisz niebo, chmury, słońce skryte za tą chmurą, trochę drzew, które czekają wiosny, ale to wszystko to są rzeczy, które widzimy na wierzchu. To jest tylko skorupa, to jest tylko powierzchnia, to jest tylko coś, co widać. Natomiast nie jesteśmy w stanie przy pomocy oczu dostrzec czegoś głębszego. Gdybym ci powiedział, spójrz na tego człowieka, który stoi najbliżej ciebie, być może jest to mąż, żona, dziecko, jakiś zupełnie obcy człowiek lub przyjaciel. I co widzisz? No widzisz skórę, widzisz jego urodę lub brzydotę, widzisz jego ubranie, widzisz parę rzeczy, kolor jego oczu.
wyraz jego twarzy. Coś może ten wyraz twarzy oznaczać, może to być smutek, żal, zazdrość, nienawiść lub podziw, lub zadowolenie, lub radość. Ale poza tą powierzchnią my się tylko domyślamy tego, co twarz może wyrażać. Natomiast twarz może też kłamać, możemy udawać. Tacy są aktorzy, nie tylko ci, którzy są z zawodu aktorami, są również ludzie, którzy są aktorami w życiu. Udają to, tamto, a tak naprawdę wewnątrz nich, gdzieś w ich umyśle jest coś zupełnie innego. Znam wielu takich ludzi, zresztą wielu mi o nich opowiada, że tu się do kogoś uśmiechają, za chwilę komuś innemu oplotkowują tą osobę. Tak to już jest. Więc jesteśmy też fałszywi. Ale no właśnie, coś miałem powiedzieć i gdzieś mi uleciało w tej mnogości słów. Dobrze, pobądźmy chwilę tutaj. Wśród takiej trochę dzikiej natury. Kiedyś tu były jakieś budowle, jakaś tama, coś ktoś przed dziesiątkami, prawie setką może lat zbudował. Ktoś tu hodował ryby w tym stawie. Dzisiaj to wszystko zarosło, tam dalej był jakiś budynek, już go dzisiaj nie ma, została sterta gruzu. To kiedyś był teren zagospodarowany, taki w jakiś sposób gospodarczo wykorzystywany, teraz jest dziczą. Z kolei gdzieś tam kiedyś była dzicz, dzisiaj jest odwrotnie, dzisiaj jest teren zagospodarowany, więc różnie to bywa i tak samo w naszym życiu różnie to bywa. Więc wracając do słów, w momencie, gdy się trzymamy tak blisko tych słów, to podążamy fałszywą drogą i w naszym umyśle też różne rzeczy się dzieją. Trzymamy się pewnych wyobrażeń, pewnej rzeczywistości opowiadanej nam przez ludzi, wyobrażanej przez nas i często przyciągamy do siebie rzeczy, które prawdziwe nie są.
Przyciągamy sobie choroby, które są informacjami, które informują tylko nas o tym, że właśnie podążamy fałszywą ścieżką, że nie trzymamy się natury, że nie trzymamy się swojej własnej prawdy, że podążamy w stronę tej fikcji, iluzji, którą sobie wpoiliśmy gdzieś w naszych umysłach. Ona jest zakodowana. Posługujemy się pewnymi kodami, pewnymi programami narzuconymi nam przez cywilizację, przez społeczeństwo, przez świat postrzegany wyłącznie oczami. Aha, miałem mówić o tym, że człowiek to nie tylko skóra, że są w nim pewne rzeczy ukryte głębiej. Nie mówię tutaj o organach, o krwi, o sercu, o układzie trawiennym, o płucach, o mózgu. Mówię tutaj o tym, o tej jego duchowej, uczuciowej sferze, o tej części, którą jest nasz własny umysł, ale jest też część głębsza. Umysł jest pewną pochodną życia w społeczeństwie, pewną pochodną życia w cywilizacji, wśród innych ludzi. Jest czymś, co nam zostało dane, pewnym kodem, programem, który został włożony jak dysk do komputera, jak program. Natomiast jest w nas coś głębszego. Jest coś, co nas łączy z innymi ludźmi. I to jest ta prawda, ona jest poza słowami. I ta duchowa część jest tym, czym powinniśmy żyć, czego się powinniśmy trzymać. Nie natomiast słowo, które jest ulotne. Czyli człowiek jest istotą głębszą niż tylko to, co widać. I świat jest znacznie głębszy niż to, co widać. Spójrzmy na tą powierzchnię wody. Co tu na niej widać? Odbicie nieba. Ale nie ma w niej nieba. Są w niej ryby, jest tam gdzieś pod spodem jakieś dno, pewne gnijące szczątki tego, co kiedyś żyło, a dzisiaj jest pożywieniem dla innych istot, które ożyją na wiosnę. Ale jest też pewna informacja, pewna prawda tej istoty, tej natury. Coś, czego nie widzimy, a coś, co jest tak naprawdę życiem, źródłem życia. W tym, co postrzegamy, jest pewna ciągłość.
Na razie jest to wszystko martwe. Za chwilę, za 3 miesiące będzie się budziło do życia, będzie wiosna, będzie czymś zupełnie innym, będzie to inaczej wyglądało. Będziemy to inaczej widzieć i nam samym się nagle zachce żyć. Ale to znowu nie jest ta prawda. To jest tylko to, co postrzegamy, to, do czego się przyzwyczailiśmy, że wiosną ruszają w nas pewne odczucia, pewne emocje i w ten sposób się lepiej czujemy. Ale to tylko są pewne takie materialne oznaki, to, co postrzegamy okiem. Natomiast ważniejsze są te rzeczy, które odbieramy poprzez inne zmysły, może nawet i nie zmysły, tylko poprzez właśnie serce, poprzez tą naszą duchową część. Jest w nas coś, co obserwuje. Jest pewna świadomość. Tak to określają mistycy, nazywają to świadomością. Niektórzy nazywają to Bogiem, całością, źródłem, rajem, niebem, wszechświatem. Jest życiem, egzystencją. Jest wiele różnych innych nazw. I tu nie chodzi o słowo. Zobaczmy, że tą samą rzeczywistość, tą samą prawdę, tą samą wartość można przedstawić przy pomocy różnych słów. A ludzie się mogą o nie sprzeczać, a nawet zabijać. Mogą się przez całe życie boczyć na siebie, nienawidzieć, podczas gdy to są tylko słowa. I nie mówiłbym tego wszystkiego, gdybym nie czuł, że to wszystko ma znaczenie dla twojego własnego zdrowia. Że trzymasz się zbyt sztywno słów, jesteś do nich przywiązany czy przywiązana i dlatego cierpisz. Odwiąż się od słów, od tych iluzji, poprzez które są głoszone, poprzez którymi są głoszone czy okazywane poprzez słowa. Dobrze, to tyle na temat słów. To tyle na temat tego, że one są jak puste koperty. Nie niosą w sobie żadnej zawartości. Są tylko pewnym wyrazem naszej własnej pustki. Tego, że tak naprawdę umysł jest pusty, jest pustką. Nie niesie w sobie niczego. Jest tylko pewnym zbiorem pewnych wyobrażeń i pamięci przeszłości, wyobrażeń przeszłości. Natomiast umysł jest nieobecny w teraźniejszości. I to jest jego główna cecha i tego się trzymajmy. Trzymajmy się teraźniejszości. W teraźniejszości słowo nie ma, dla słowa w teraźniejszości nie ma miejsca, ponieważ nie jest w stanie jej wyrazić. Teraźniejszość się odczuwa, w niej się jest. Sami jesteśmy teraźniejszością, a słowo jest czymś, co jest urodzone w przeszłości i przeskakuje do przyszłości. Słowo jest wyrazem czasu.
No dobrze, to tyle na tę chwilę. Idziemy dalej, a ja kończę temat dotyczący słów. No to hej.